Siemano, moje wariaty, jak tam u was? Dzisiaj pokażę wam moją kolekcję monet. To po prostu, ja nie mam albumu, więc nie pokażę wam w albumie, tylko po prostu ten, więc zaczynajmy. To jest moja kolekcja. To jest moja kolekcja. Strasznie jest ona piękna nawet. Tu są najgrubsze monety, te dwie, pokażę wam. Patrzcie. Patrzcie, jakie są grube. Porównanie do 1 euro. Znaczy do 1 eurocenta. Albo do tego. Tu ta jest. To są monety takie różne. Chciałem wam w sumie tą całą kolekcję tylko pokazać, pochwalić się trochę. Jak u mnie to dobrze jest. Turu, tu, tu. <laughs> Dobra, nie będę się wygłupiać, ale nawet fajna jest. Zostawcie łapkę w górę, żeby ona się powiększyła i zdobył album. I będę w sumie was powiadamiać co miesiąc, jak moja kolekcja się powiększyła. Ok? Dobrze. W sumie ja zaraz coś jeszcze wam pokażę, ale to później. Bo to jest w sumie pierwszy film na moim kanale. Kiedyś miałem stary kanał, ale teraz go nie mam. Zmieniam nazwę, no bo teraz jest Kasper na Ognik. Więc spokojnie, zobaczycie nowe filmy, zobaczycie. Więc spoko. Tak. <laughs> Więc ja w sumie na razie was żegnam, robię taką chwilową przerwę, więc pa!